Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus tymczasem pochylił się i pisał palcem na ziemi. Ten gest ma bardzo ukryte znaczenie, znaczenie tajemnicze, którego nie jesteśmy w stanie na tym etapie odkryć. Będziemy musieli poczekać na rozwiązanie tej tajemnicy, gdy zapytam, zapytamy Jezusa twarzą w twarz, co pisał wtedy na piasku. Ale jest to jednocześnie gest, który nam podpowiada, jaką misję ma Jezus na ziemi. Otóż ludzie mogli sobie wyobrażać, że Bóg, nawet jeżeli istnieje, to jest odległy, to jest odsunięty od świata, to jest nieskalany prochem tej ziemi. Jest po prostu kimś, kto postanowił z bezpiecznego dystansu obserwować nasze życie, tak jak się obserwuje mrowisko albo ul wypełniony pszczołami. Tymczasem ten gest Jezusa, który swoją dłonią dotyka prochu ziemi, pokazuje nam, co stało się w sercu Boga, jak bardzo Bóg zbliżył się do tego, co ludzkie, a może nawet więcej, jak bardzo zbliżył się Bóg do tego, co w człowieku naprawdę niskie, do, do, do naszej cielesności, do naszej materialności, do tego, co nas stanowi, co opowiada o nas, do, do, do faktu, że jesteśmy y, także cieleśni. Y, ten gest Jezusa nam uzmysławia, jak bardzo blisko nas i naszych spraw jest Pan Bóg. I już sam ten gest wystarczyłby, by mm, odkryć całą Ewangelię. Jeżeli Bóg jest taki, jeżeli w tym geście dotykania ziemi yy, odsłania swoje serce, opowiada o tym, kim my dla Niego jesteśmy, to to jest pełna wiedza, jakiej potrzebujemy. Można by, po, by powiedzieć, że w tym jednym geście, w tym jednym dotknięciu prochu ziemi opowiedziana jest cała Ewangelia, opowiedziane jest całe serce Boga. Do zobaczenia jutro.